Inauguracja nowego sezonu Ekstraklasy postawiła przed drużyną Lecha liczne wyzwania. Ich najwierniejsi kibice z Kotła nie byli usatysfakcjonowani brakiem zmian w zarządzie, a także nielicznymi transferami przychodzącymi do klubu, w związku z czym w ramach strajku powstrzymali się od dopingu w pierwszej części spotkania. Jakby tego było mało, pierwszym rywalem Kolejorza był Górnik Zabrze, z którym w poprzedniej kampanii Lechici mocno się męczyli. Zespół trenera Urbana zrównał się z nimi punktami w tabeli na koniec poprzedniego sezonu, a ponadto zdołał dwukrotnie zremisować z Dumą Wielkopolski.
Sam byłem ciekaw, jak się zaprezentujemy, bo jak ktoś śledzi Górnika Zabrze, to wie, że było dosyć dużo zmian w naszej kadrze. I to było widać rzeczywiście w pierwszej połowie.
Zespół trenera Frederiksena zaczął spotkanie agresywnie i zepchnął Zabrzan do skrajnej defensywy. Grę poznaniaków cechowały błyskawiczne podania w ataku pozycyjnym, silny pressing atakujących i przede wszystkim niespotykana u trenera Rumaka płynność w wymianie pozycji. Jednakże głęboko cofnięta defensywa gości nie pozwalała na gola z akcji. Na szczęście dla Lechitów po pół godzinie gry błąd w polu karnym popełnił Sohiro Kozuki, zagrywając piłkę ręką, co pozwoliło Mikaelowi Ishakowi strzelić bramkę z rzutu karnego. Tym samym szwedzki goleador zanotował pierwsze trafienie dla Kolejorza w tym sezonie i 70. w historii swoich występów dla poznańskiej drużyny.
In many ways, it was like I would like them to play. Of course, as a coach, you will always wish that it was possible to do it even more.
W wielu aspektach był to mecz, w którym graliśmy tak, jak tego chciałem. Oczywiście jako trener musisz cały czas poprawiać grę swojej drużyny, ale mogę wymienić liczne sytuacje, w których podchodziliśmy wyżej i wywieraliśmy presję na rywalu.
But I can count a lot of situations in the first half where we actually come to the ball high because of a high pressure and because of a very good re-pressure.
Chcę to robić częściej.
I would like to do it even more.
W drugiej połowie na stadionie przy Bułgarskiej znów pojawił się doping z Kotła, ale paradoksalnie to zdesperowani gracze gości zdawali się być bardziej zdecydowani w ofensywie. Role się odwróciły i to Zabrzanie wzięli na siebie ciężar rozgrywania w ataku pozycyjnym, podczas gdy Kolejorz skłonił się ku szukaniu okazji bramkowych z kontr. Nieco ospały przebieg gry odmienili zmiennicy Lecha, którzy zdecydowanie podnieśli poziom rywalizacji. Radosław Murawski dominował w środku pola, ale ostatecznie to Dino Hotić przypieczętował zwycięstwo w ostatnich minutach gry, kiedy to pięknym strzałem pokonał Michała Szromnika.
No fajnie, że udało się w miarę szybko strzelić bramkę. Troszkę na tą drugą musieliśmy poczekać, ale fajnie było, bo nie było nerwowej końcówki.
Ozdobą tego meczu były z pewnością debiuty nowych nabytków Kolejorza, Alexa Douglasa, a także Briana Fiabemy. Norweski napastnik zagrał tylko 8 minut, ale szwedzki stoper był z pewnością jedną z najbardziej wyróżniających się postaci na boisku, rozgrywając pełen mecz. W rozmowie z dziennikarzami stwierdził, że w nowej drużynie czuje się bardzo dobrze.
Czuję się bardzo dobrze. Zawsze dobrze rozpocząć sezon od zwycięstwa. Myślę, że dobrze rozpoczęliśmy ten sezon.
Poznańska lokomotywa wróciła na właściwe tory. Niedzielny wieczór był o tyle wyjątkowy, że Lechici wygrali swój pierwszy mecz ligowy od 21 kwietnia i po raz pierwszy od marcowych derbów z Wartą pokonali oponenta dwoma golami przewagi. Dodatkowo statystyki wskazywały na fizyczny progres niebiesko-białych, co także pomagało wierzyć, że praca trenera Frederiksena z zawodnikami układała się pomyślnie. Ligowe starcie z Górnikiem było jednak zaledwie pierwszym z 34, jakie podejmie w tej kampanii Lech. Następne przeciwko Widzewowi będzie już na wyjeździe 27 lipca o godzinie 20:15.